Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto, realizowany oczywiście, tak jak od ośmiu lat, dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie i dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy chyba wielu pasji. Znaczy, przyznam się Państwu szczerze, że wertując portal społecznościowy, nagle zobaczyłem zdjęcie profilowe e, dziewczyny z gitarą. No i tak pomyślałem sobie, e, może kolejny muzyk albo kolejna śpiewaczka częstochowska. Wszedłem na profil, zobaczyłem, że też plastyk. Mówię, oho, trzeba zaprosić do programu. E, mam niezmierną satysfakcję z tego, że rozmawiam z bardzo młodymi ludźmi, którzy są na początku swojej życiowej drogi i ludźmi, którzy nie siedzą tylko w telefonach i komputerach, ale którzy robią różne rzeczy i którym się chce. I bardzo pragnę promować takie osoby i pokazywać je w programie, bo to nie chodzi o to, żeby były tutaj same gwiazdy i wielcy artyści. Chodzi o to, żeby byli zwykli ludzie, a już szczególnie młodzi. Także cieszę się niezmiernie, proszę Państwa, już się nagadałem, więc lecimy do brzegu, do brzegu. Gościem moim i Państwa Agnieszka Kołodziejczyk. Dzień dobry, Agnieszko.
Witam serdecznie.
Agnieszko, zanim zaczniemy rozmawiać o tych Twoich pasjach, bo wiem, że jest ich kilka, pytania, które paść muszą. Częstochowianka i tak z dziada pradziada.
Tak. E, Ze strony taty jak najbardziej, mama trochę bardziej ze strony Aleksandrii, ale od wielu lat również Częstochowa.
Mhm. Powiedz mi to, że ty, nie wiem, malujesz,
Tak, y, maluję.
yy, śpiewasz,
Śpiewam, gram, y, <laughs> wiele, wiele hobby.
grasz, <laughs> to jest wiele, tak? To zaraz do tego. Ale czy to jest obciążenie dziedziczne? To znaczy, że ty dorastałaś w takim domu, czy w rodzinie było pełno zakręconych artystów? Jak to?
Y, Z jednej strony nie, z drugiej strony jak najbardziej tak. Ym, Rodzina bardziej taka nauczycielska, powiedziałabym.
Mhm, pedagodzy.
Y, W głównej mierze, ale to też nie wszyscy.
Mhm.
Y, Jednak y, poza może paroma osobami, głównie ta y, Pasja artystyczna, bo głównie to artystyczna, y, była y, na początku taka bardziej hobbystyczna, na przykład od siostry wiele wyniosłam, od kuzynki. Y, Jak najbardziej.
Które też malowały na przykład? Aha.
Siostra y, teraz już mniej, natomiast y, z kuzynką się dogadujemy świetnie. Y, A muzycznie bardzo mm, powiedziałabym, że umuzykalniony dom, chociaż na początku nie zwracałam na to uwagi.
Mhm.
Może od takiej strony po prostu, że ta muzyka zawsze grała. Może nie konkretne jakieś instrumenty, natomiast y, bardzo dużo tej muzyki było.
Mhm.
Moja babcia uczyła y, muzyki oraz gra na skrzypcach.
Poważnie?
Mhm, tak.
To ty nie miałaś wyjścia w ogóle. <laughs> To jest na zasadzie, wiesz.
<laughs> Y, może w pewnym sensie tak. <laughs> No i y, też y, mój tata się bardzo interesuje muzyką, mama też miała duży kontakt z muzyką.
No, no.
Y, mój tata kiedyś grał na akordeonie, natomiast y, później tak poszedł bardziej w odsłuch, na przykład y, zajmuje się, sam reperuje kolumny, wzmacniacze, bardzo dużo tego mamy w domu.
Aha.
I siostra przez jakiś czas też miała y, taki czas, że spędziła dosyć dużo go przed pianinem, miała lekcje, ale też po jakimś czasie niestety y, brakło na to czasu.
Mhm. No.
Y, nie, nie zmienia to faktu, że był to jakiś czynnik, który też we mnie to zaszczepił bez wątpienia.
Ja oczywiście przez tą gitarę, która na zdjęciu profilowym cię tutaj zwabiłem.
Tak.
Natomiast y, y, to jest tak, że muzykujesz, znaczy, bo wiesz, y, no są y, młodzi ludzie, którzy na przykład y, są absolwentami czy uczą się w szkole muzycznej. No, jak wiesz, babcia uczyła, więc no i chodzą i szkolą się na dany instrument.
Mhm. <laughs>
Jak jest z tą muzyką w twoim przypadku?
Y, Kiedyś były to chórki, był to jakiś kontakt, natomiast taka własna przygoda zaczęła się bardzo niedawno, bo zaledwie może niecałe dwa lata temu postawił, y, pojawił się pierwszy instrument.
Mhm. I to było?
To było małe ukulele, ale pokazało mi w ogóle bardzo wiele i y, tak naprawdę dzięki temu zaczęłam sama trochę odkrywać tej muzyki.
Aha.
Y, to było w styczniu, a w październiku już była gitara basowa, z którą się okropnie zżyłam. Bardzo, bardzo się cieszę, y, że, że ten instrument się pojawił w moim życiu.
Mhm.
No i od tej pory też no, mam gitarę elektryczną w domu, którą się trochę uczę.
Gitara basowa, no ale to jak gitara basowa, to oczywiście jakiś zespół, nie?
<laughs> Jest zespół, chociaż to taka też nietypowa historia, ale bardzo fajna.
O. No.
Gram wraz z zespołem w parafii, ponieważ u nas w parafii Nawrócenia Świętego Pawła w Częstochowie, niedaleko Dźbowa, mamy takie świetne warunki, taki fajny jest ksiądz, że gramy w zespole takim, że no gramy po prostu piosenki religijne, ale w taki sposób trochę bardziej może un-, unowo-, unowocześniony.
Aha. Śnione. O, proszę. Ale też podczas mszy czasami się zdarza?
Także tak, ostatnio mieliśmy parę takich większych koncertów w święta, ale no, ja gram na basie, mój wujek gra na perkusji, jest pani Malwina, która śpiewa i gra na gitarze, pani Maria, która gra na organach i na altówce, mój tata tam wszystko udźwiękawia i to naprawdę fajnie gra.
Fajnie wygląda. No to ja muszę zaprosić tych muzyków do programu, jeżeli się zgadzą.
<laughs> Jak najbardziej.
Mm, to jest która klasa plastyka?
Czwarta.
O, to jest ostatnia czy przedostatnia?
Jeszcze rok.
Czyli pię-, pięcioletni plastyk jest?
Tak, z tego rocznika jestem, że pięć lat.
Mhm, bo później już jest krócej?
Wcześniej chyba było krócej, teraz jest pięć.
Było krócej. Czyli jeszcze rok. I co dalej? Wiesz?
Dalej ym, mam pewne plany, zobaczymy jak wyjdzie, ale jako iż ja bardzo uwielbiam świat, y, mimo wszystko też grafiki i animacji i kreskówek, bardzo chciałabym startować na filmówkę w Łodzi.
Mhm. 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 Ale żeby tam realizować się w tych technikach no, graficznych, komputerowych, czy jako aktorka?
Bardziej chyba w tych technikach artystycznych, filmowych, bo też świat filmu bardzo mocno u mnie, u mnie trwa.
Mhm. Mhm.
Ale no, wszystko chciałabym, mimo jakoś może się uda połączyć <laughs> trochę tego, trochę tego, bo
Mhm. A jak w tym, bo tak, że wiesz, bo ja jestem pod, e, e, Agnieszka, jestem pod olbrzymim wrażeniem. Ukulele, gitara basowa, grafika, em, jest w tym wszystkim jeszcze teatr?
jak najbardziej. Wszystko to spina, powiedziałabym.
Te, tak?
Mhm.
To wszystko spina?
Tak.
Czyli rozumiem, że grasz w teatrze tym prowadzonym przez pana Marka Ślusarskiego?
Oczywiście w Ślosarzach nawet dzisiaj mieliśmy dwa przedstawienia.
W Ślosarzach, tak. Tak?
Tak, dzisiaj rano graliśmy w podstawówce numer trzydzieści sześć tutaj w Częstochowie.
No.
Ym, teksty Fredry odgrywaliśmy. To już któreś takie wydarzenie, że dostaliśmy zaproszenie.
Mhm.
Yy, I przed dzieciakami to jest jedna chyba z najlepszych widowni ever. Bardzo dobrze się bawiłam.
Tak?
Mhm.
A mogę zapytać, bo to co, teksty, czy grałaś kogoś konkretnego?
Yy, ja nie miałam może jakichś takich dłuższych, natomiast yy, tam we Fredrze akurat w tym wystawieniu naszym, też reżyserowane przez pana Marka Ślusarskiego, Przede wszystkim też gramy jako taka całość.
Mhm.
Jest parę osób, które mają poszczególne role.
Mhm.
Ja akurat w tym przedstawieniu bardziej gram tym tłem, natomiast całość tworzy, no, razem to jakoś to wspólnie działa, trwa.
Mhm.
Bardzo fajne przedstawienie, ja zawsze bardzo lubię, bo jest okropnie, eks-, okropnie energetyczne w takim, energiczne, w takim pozytywnym sensie.
I pozytywnym, tak.
<laughs>
E, Gotujesz?
Czy gotuję? Troszeczkę, chciałabym bardziej.
Aha.
Ja to głównie jestem taka śniadaniowo-kolacyjna dziewczyna, że jeszcze do obiadów nie doszłam, ale, ale staram się.
Ale jeżeli już coś robisz albo co ci super wychodzi, to co to by było, będzie?
Yy, tak, <laughs> jakieś takie tosty, grzanki.
Jajecznica? <laughs> Aha, to historia.
Yy, ja na to mówię grzanki, to zazwyczaj jest chlebek w jajku, takie danie bardzo lubię robić, <laughs> mnie mama kiedyś nauczyła.
No, no, no.
No ale jakieś takie sałatki, jakieś takie czasem eksperymenty bardzo lubię.
Mhm. A jeżeli bym cię zaprosił na kolację, to co powinno się znaleźć na talerzu, żebyś powiedziała, ale ten Kowalski mnie ugościł, trafił w moje najskrytsze gusta kulinarne.
A tu może tak od innej strony chętnie bym takiego na przykład łososia zjadła, bo bardzo lubię łososia.
Mhm.
Ale tak raz na jakiś czas, żeby też nie przedobrzyć.
Nie przedobrzyć.
I jakiś dobry deser oczywiście, bo na słodko zawsze jest miło.
Aha. Na słodko, tak?
<laughs> Jak najbardziej.
<laughs> No dobrze, pięknie. Em, Jest czas na czytanie książek w tym wszystkim?
Mm, propos czytania książek, nie ukrywam, że nie aż tak często. Nie mam zwyczaju aż tak często czytać, chociaż chciałabym. No ale jak już, to mimo wszystko niestety lektury, jak już.
Mhm. No tak.
<laughs> Ale ostatnio sobie zaczęłam też y, chociażby Gombrowicza trochę poczytałam, bo y, graliśmy y, Iwonę Księżniczkę Burgundę i jak już tak trochę pograliśmy parę razy, to fajnie było to przeczytać z tym takim, z tą pamięcią w spektaklu nas wszystkich.
O proszę. No, no, no. Mhm.
Bardzo przyjemne. <laughs>
Mhm. E, Jest jakiś film, który jest dla ciebie szczególnie ważny?
Mm, jest bardzo dużo. Y, nie wiem.
Mhm. Ale jeżeli miałbyś wybrać jeden czy dwa tytuły, to co by to było?
Y, muszę się zastanowić chwileczkę.
Mhm.
Mm, hmm, hmm. Mm. No, mam problem z wyhaczeniem jednego konkretnego tytułu. No, przede wszystkim bardzo lubię animowane filmy jakieś lub seriale, y, bo właśnie ku temu chciałabym dążyć też z własną twórczością.
O proszę, no.
Y, Wiele...
Czyli robić animację?
Tak, bardzo. Mm, byłoby super.
No.
Y, No, ja to bardzo lubię takie Cartoon Networkowe klasyki, y, tego typu rzeczy.
Aha. Tom i Jerry i te sprawy?
Mm, trochę takie bardziej lata dwa tysiące dziesiąte.
Aha, aha, aha.
Yy, ale tak naprawdę w wielu rzeczach y, gusta swoje mogę odnaleźć. Yy, też w jakichś takich filmach bardziej klasycznych na pewno się...
Mhm.
O, może taka nietypowa pozycja, ale od zawsze byłam fanką wielką Jurassic Parków. <laughs>
Poważnie?
Uwielbiam.
No to ja przed chwilą miałem twojego kolegę, który również, również jest wielkim fanem Jurassic Park.
Aha! <laughs> A, to znam.
Em, Muzyka, wa- znaczy tak, muzyka w, w życiu ważna, bo wiem, że grasz, próbujesz i tak dalej.
Tak.
Jeżeli bym cię zapytał natomiast o gusty muzyczne, jeżeli już wpuszczasz sobie jakąś muzykę do posłuchania, to co to jest?
Ym, chyba często odpowiedź, że, te, ym, że, że bardzo sz- szeroki jest ten zakres, ale no co takiego, bardzo lubię ym, na przykład funk albo jakiś jazz od czasu do czasu.
O. Mhm.
Ym, no wiadomo, jakiś rock, jakieś e, alternatywne czasem też y, piosenki, niezależną muzykę.
Rzeczy? Aha, rozumiem, rozumiem.
Ostatnio bardzo mi się spodobały takie bardziej latynoskie dźwięki, bossa nova, samba, bardzo mi się spodobało.
Aha, gorące rytmy.
Tak.
No, jeżeli chodzi o funky, no to e, gitarzyści basowi grający funky muszą mieć nieprawdopodobne umiejętności, bo tamta sekcja bębny z basem robią, tak, robią, robią, robią robotę dużą.
Tak, rytmiczna, świetna.
E, dobrze, e, znak zodiaku to...
Koziorożec z grudnia.
O, czyli zimowa dama.
Tak.
E, ulu- jest ulubiony kolor?
Y, Jest parę takich y, bardziej ulubieńszych. Y, No, wszystkie wiadomo są bardzo piękne i fajne, ale bardzo lubię pomarańcze, czerwienie, coś tego typu.
Mhm. Ciepłego, ciepłe kolory.
Ciepłe kolory.
Czy do tej pory, nie pytam o wiek, bo kobiet o wiek się nie pyta, także to ten, ale czy do tej pory w całym twoim życiu był ktoś taki szczególny, kto odcisnął takie zasadnicze piętno na to, kim jesteś teraz już?
Bardzo ciekawe pytanie. Ym, Jest parę takich osób.
Tak?
Mm.
Ale to są bardziej rówieśnicy, czy to są bardziej osoby dorosłe?
Ym, Z takich osób dorosłych to na przykład y, wracając do teatru pan Marek Ślusarski, który nieprawdopodobne wrażenie na mnie przez te lata bez przerwy wywiera.
Mhm.
Ym, Moja siostra bardzo dużo też miała, myślę, udziału w moim <laughs> życiu.
Mhm. No, tak, edukacji, tak.
Tak, starsza. Ym, ale też bardzo mimo wszystko rówieśnicy. Wiele takich przyjaźni się pojawiło w moim życiu, które mnie bardzo ukształtowały i bardzo się cieszę, że mogę je nadal prowadzić, bo trafiłam na takich ludzi, którzy mnie po prostu ciągną do przodu i bez przerwy nowe ścieżki odkrywają przede mną.
Mhm. Pięknie, to gratuluję.
<laughs>
Em, Święta Bożego Narodzenia czy Wielkiej Nocy?
Hmm, to chyba zależy od roku. To takie, <laughs> taka dziwna odpowiedź.
E, Raz tak, raz tak.
Raz tak, raz tak. Wielkanoc bardzo wesoła, y, natomiast święta mają taki niesamowity nastrój w sobie, co mi się zawsze bardzo podoba. Wraz z Sylwestrem to jest taki bardzo, mm, bardzo konkretna sprawa, tak zauważyłam, ale bardzo lubię święta.
Mhm. Agnieszka, jeżeli bym cię miał zapytać o to, jakie ty masz jeszcze pasje, to co byś wymieniła? Co jeszcze lubisz tak robić? Co ci fan sprawia?
Y, tak może jeszcze ze strony muzycznej bardzo od ostatniego roku zaczęłam też tworzyć i pisać własne piosenki i teksty. Yy, I do nich tworzyć też teledyski od razu, i animowane, i kręcone.
Mhm. Proszę cię, poważnie?
<laughs> Tak, yy, niesamowita sprawa. Po prostu tak mnie to jara, <laughs> że tak kolokwialnie mówiąc, że mm, chciałabym dalej, dalej w tym kierunku, więc pod tym względem trochę tworzę, trochę piszę tekstów, y, poruszam się w tej przestrzeni takich M I D I, programów muzycznych i coś tam sobie sklejam.
Aha. No, no. Mhm.
Y, też tata mnie w tym bardzo wspiera i tam podsuwa jakieś rozwiązania.
Mhm.
Ym, natomiast jeszcze co? Y, poza tym, no, kręcenie filmów też się urodziło od czasów Plastyka. Na początku tak bardzo komediowo, jakieś takie zabawne skecze i w ogóle.
No, no.
Y, I to się coraz bardziej rozrasta, jakieś, y, większe, mm, większe projekty się tworzą, y, połączone również z grafiką, ale też niektóre po prostu takie kręcone.
Mhm. Powiem ci, że miażdżysz mnie, roz, rozwalasz system, wiesz?
<laughs> Bardzo dużo zboczeń zawodowych.
Ale nie, no to jest cudowne po prostu. Jak ty znajdujesz w ogóle czas na naukę? To jest, wiesz...
Y,
Nie, no to już do tej rzeki nie wchodzimy, ale w każdym bądź razie super, cudownie, wspaniale.
Bardzo mi miło.
Także no mnie tym bardziej, bo mamy takiego kolorowego ptaka, co prawda piskle jeszcze, ale, ale, ale świetnie. Dobrze. Y, jaki jest w ogóle twój stosunek do Częstochowy? Jak ty w ogóle postrzegasz to miasto jako młody człowiek?
Ym, Bardzo je pokochałam, szczerze mówiąc. Od y, zawsze w tej Częstochowie żyję i mieszkam.
Mhm.
I y, teraz jak jestem trochę starsza, trochę częściej się po tym mieście jakoś poruszam, poznaję coraz więcej ludzi, to coraz bardziej mnie urzeka.
Mhm.
Ym, Zdecydowanie kontakty są naprawdę fajne. Y, Podoba mi się w ogóle, jak wygląda to miasto. Y, Może y, też y, ta opinia jest taka różna, ale podoba mi się bardzo Jasna Góra. Uwielbiam sobie czasem poprzechadzać się trochę po klasztorze mm, i poodkrywać jakieś nowe miejsca.
Po tak, po klasztorze.
Y, Ona z jednej strony Częstochowa jest bardzo duża, z drugiej strony bardzo mała.
Mała, tak.
I jest w tym taka jakaś wspólnota. Bardzo, bardzo mi to odpowiada.
Mhm. Świetnie. Czego życzyć już tak na koniec, bo te wywiady nie mogą być za długie.
Mhm.
Czego mam życzyć Agnieszce Kołodziejczyk?
Dobrej zabawy.
Okej.
<laughs> Żeby tego, żeby pamiętać po prostu o tym, w co się będę zabierać za jakieś rzeczy, żeby po prostu mieć frajdę z tego wszystkiego i to chyba każdemu można życzyć, żeby takiego czegoś szukał.
<laughs> Tak, nie ma nic gorszego jak wykonywanie zawodu, którego się nie lubi przez całe życie i tak naprawdę marnowanie swojego życia i mm, będąc nieszczęśliwym, bo się idzie do pracy, nie?
Mhm. <laughs>
To nie ma w ogóle o czym mówić.
Mhm. Absolutnie.
Dobrze, no to ja tak, życzę przede wszystkim zdrowia.
Dziękuję.
E, życzę, żeby, żebyś dostała się na tą filmówkę, jeżeli już taką decyzję podejmiesz. E, I życzę ci mm, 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 zabawy świetnej.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Nie chciałem użyć tego słowa na Z, bo nie wypada. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa petarda. No nie ma w ogóle, nie wiem, czy pamiętam wszystko. Aktorka, e, mogę powiedzieć początkująca, ale kompozytorka, tekściarka, e, e, gitarzysta, gi, gi, gitarzystka może, basowa, e, uwielbia animację, e, grafika komputerowa, e, no i w ogóle uśmiechnięta, piękna, młoda dziewczyna, której się, proszę Państwa, chce. Gościem moim i Państwa Agnieszka Kołodziejczyk. Bardzo dziękuję za odwiedziny.
Ogromna przyjemność.
Ja jestem po prostu tak naładowany po tej rozmowie, że dziękuję, że mi podładowałaś akumulatory i machamy tu. Trzymajcie się ludziska, pozdrawiamy Was. Pa, pa.
Dziękuję.
Pa.